No i ruszamy w trasę, zobaczymy, ile wyniesie nam spalanie typowo na trasie naszego LPG w Fordzie Focus C-Max 1.8 benzyna. Jak wiecie, niedawno założony gazik. Jeśli nie oglądaliście odcinka, tu w rogu Wam się wyświetla odcinek odnośnie instalacji gazowej. Tam mówię wszystkie szczegóły dotyczące jakiej firmy i tak dalej. Ale dzisiaj testujemy sobie, ile na trasie nam samochodzik spali. Będziemy się poruszać trasą głównie krajową, czyli prędkość do 90 km na godzinę. Kawałek ekspresówki też w to będzie wchodził i do tego jakieś miasteczka, które będą po drodze, czyli 50 na godzinę, więc też jakieś zwolnienia nieprzewidziane są autostrady, prędkości autostradowe, czyli 140, tylko taka w miarę spokojna jazda z odcinkami mniejszymi na prędkość 110 ekspresowe. Zeruję licznik, jeszcze trochę robię kilometrów po Bydgoszczy, dokładnie to 37 i już jesteśmy na trasie. Tak jak mówiłem, trochę ruchu miejskiego, trochę dróg krajowych i ekspresowych. Zahaczam też o Sporysz, gdzie można pozwiedzać sobie mini zoo z ciekawymi zwierzątkami i lecimy już trasą, aby docelowo dojechać do naszego polskiego Bałtyku, gdzie możemy sobie powitać krajobrazy nadmorskie. Oczywiście nie zapominając o grubym ubraniu, bo jedziemy w porze zimowej. Powracamy już do Bydgoszczy i pierwsze co, kierujemy się, aby uzupełnić stracone litry. Także dotankowujemy sobie po długiej podróży i zobaczymy, ile na trasie spaliliśmy paliwka. Dokładnie to gazu. Nie? 19-20 litra. Przed wyjazdem jeszcze typowo na trasę trochę zrobiłem kilometrów po Bydgoszczy, kilka spraw było do załatwienia, także jakieś 40 kilometrów typowo w ruchu miejskim. Pozostała cała ilość, czyli 460 kilometrów praktycznie poza miastem, czyli drogi krajowe 90 i kawałki autostrad. Tak to wyglądało. No i jakie mamy spalanie? Zatankowaliśmy litrów, zobaczcie sobie ile, tak to się prezentuje, jeśli chodzi o całość zatankowania litrów samego gazu. No i dzielimy to przez ilość naszych przejechanych kilometrów, no i macie wynik. Co do komputera, komputer spalanie pokazuje 6,6 litra, także tą różnicę trzeba sobie dodać, jeśli chodzi o spalanie LPG w porównaniu z tym, co pokazuje przede wszystkim komputer, ponieważ bazuje on głównie na spalaniu typowo gazu, typowo benzyny, a nie właśnie gazu. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o tą różnicę w spalaniu gaz a benzyna, czyli około 1,5 litra Trzeba sobie dodać. Sama jazda na LPG, żadnej różnicy między jazdą na gazie a benzynie, nie ma żadnych tutaj nieprawidłowości, wszystko chodzi sprawnie i prawidłowo. Że ja dalej będę testował sobie przejazd na LPG w Fordziku i będę Was informował, jak wygląda jazda w porównaniu z benzyną, jak wyglądają przede wszystkim oszczędności. Jeśli interesują Was tego typu materiały i chcielibyście więcej odcinków dotyczących przejazdu na LPG, dajcie znać w komentarzu, napiszcie, co by Was interesowało. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!